Wystawa w Muzeum Historycznym na Warszawskiej.
Okay, they still, because, but yeah, okay.
So far you stay
Wnętrzach.
Ladies and gentlemen, we're very pleased to have you here at the Historical Museum in Białystok. Uh, we are hosting one of the exhibitions uh, during the festival, Schupmann's Collection. We're extremely pleased that uh, we're the ones, although we weren't sure at the beginning whether we'll find some connecting points with our uh, daily museum activities, but somehow we found those connections, and that's why we're meeting here today.
Jest ze mną pani dyrektor Krystyna Stawecka i jest ze mną pan kurator wystawy, pan Grzegorz Jarmucewicz. I pan Grzegorz opowie tak naprawdę Państwu więcej o tej wystawie. Ja w tej chwili już dziękuję za głos, nie chcę Państwu zajmować czasu i życzę miłego oglądania.
So I'm not gonna be talking much, I'll just give uh, the floor to the organizer of the festival, Grzegorz.
Ale for the press, for the director.
Witam Państwa bardzo serdecznie również w Muzeum Historycznym. Ja dzisiaj jadąc z pracy do domu samochodem słyszałam taką radosną informację w naszym lokalnym radiu, że po trzech latach Interfoto wraca do Białegostoku po tej przerwie nieoczekiwanej, dłuższej. Wraca, cieszymy się bardzo, bo to jest dla nas bardzo ważne, ważne wydarzenie. Muzeum Podlaskie od dłuższego czasu współpracuje z Interfoto. O tyle ciekawe jest dzisiaj, ponieważ po raz pierwszy w ramach festiwalu Interfoto mamy wystawę w Muzeum Historycznym. Nigdy się jeszcze tak nie zdarzyło, więc jakby cały czas odkrywamy nasze nowe przestrzenie muzealne.
Um, I heard about the, um, the festival on the radio. I was very happy to hear that it's coming back after three years, of, after the unexpected break that we were very sad about. And I'm happy that we're here back after three years, and um, just to honor the, the cooperation that we've had. But it's the first time that we're actually hosting the, the event here at this, at this location.
Wystawa, która jest prezentowana, ja przeczytałam tekst kuratorski, bardzo mnie zainteresował i jest taka dosyć ciekawy, ciekawie osadzona, ponieważ było w nim napisane w tym tekście, że kolekcja Schupmannów jest taka zupełnie niemuzealna, wbrew jak gdyby takim regułom muzealnym, że to nie jest kolekcja jakby jednego wybranego artysty, tylko to jest bardzo subiektywna kolekcja, to jest takie kolekcjonowanie światów, tak? Czyli ich widzenia, ich, ich potrzeby przebywania ze sztuką. Dlatego też takie zestawienie muzeum i kolekcji, która nie jest zupełnie muzealna, wydaje mi się bardzo ciekawe. Dobrze, że jest w takim bardzo tradycyjnym muzeum pokazywane.
Uh, so what was really interesting for me when I read the description uh, prepared by the curator was that this collection is definitely different from anything that we have in common with in terms of uh, uh, the practices used in museums. It's not a typical exhibition that we deal with on a, on a daily basis, because it's a, it's a subjective collection and it's not really in accordance with all the methods that we use in, uh, in museums.
I na zakończenie y, chciałabym wspomnieć o osobach, które z ramienia Muzeum Podlaskiego, Muzeum Historycznego opiekowały się tą ekspozycją, y, koordynowały tą ekspozycję. To jest pani Małgorzata Romaniuk i pan Paweł Okołot, którym bardzo serdecznie dziękuję. Gratuluję organizatorom festiwalu, to wielkie przedsięwzięcie, absolutnie nie do wyobrażenia organizacja tak dużego przedsięwzięcia. Wszyscy teraz żyjemy fotografią, całe miasto przez trzy dni żyje fotografią, fotografia króluje i gratuluję bardzo kuratorowi wystawy.
I would like to thank uh, the people who coordinated the exhibition, Missus Małgorzata Romaniuk and Mister Okołot, uh, but also um, very grateful to the organizers. It's a huge event. You can't even imagine how, how difficult it is to manage it, but we're very happy that for these three, four days, our city uh, is living uh, uh, this, this the event, these emotions, and this is like the most important topic now in our city.
Szanowni Państwo, ja dziękuję kolejny raz, że jesteście cały czas z nami, że wędrujecie po Białymstoku, wędrujecie z wystawy do wystawy.
Uh, I would like to thank everyone who appeared here, present here. I'm very, uh, I'm impressed by the way that you find your way in Białystok, that you follow us, that you don't get lost, because it's, it's not easy to, uh, to find your way in a new city.
Ta wystawa jest wyjątkowa. Z jednej strony dlatego, że zawiera niesamowitą podróż historyczną o fotografii niemieckiej,
Uh, this collection is, is really special because it's not only, uh, mm, it doesn't only represent the historical journey of uh, German photography,
ale również jest odzwierciedleniem prywatnego spojrzenia na świat sztuki.
but it's also a reflection of uh, a personal uh, mm, view on art.
Te spojrzenie spowodowało to, że ta fotografia jest bardzo osobista również w takiej formie wystawienniczej.
And this personal approach to art is somehow, somehow reflected in the, in the choice of, of these, these works and the, the personal character, subjective character of this collection.
A to, co jest również dla mnie bardzo ważne, to to, że jeden z artystów jest wśród nas i to właśnie dzięki niemu udało się sprowadzić tę kolekcję. Tutaj to jest Andreas Müller-Koller.
I'm also extremely happy that one of the artists, thanks to which this, uh, this exhibition was possible, is among us. Um, please welcome Andreas Müller. Uh, it's thanks to him that uh, the, uh, the exhibition was possible to, to show you.
Pięć lat temu tak delikatnie podsunął mi album kolekcji Schupmanna.
It was five years ago that he gently showed me the, the catalog of Schupmann's collection, the book, sorry, the book.
Book, e, którą od razu pokochałem.
And I loved it instantly.
I obiecałem, że ściągnę tą wystawę tutaj.
And I promised I will bring the collection here to Białystok.
Dziękuję, Andreas.
Thank you very much.
Dziękuję Państwu i zapraszam do oglądania.
Enjoy the exhibition.